Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zrobimy sobie utwór zespołu KSU pod tytułem Po drugiej stronie drzwi. Akordziki, jakie potrzebujemy do naszego utworu: H-dur, Fis-dur, Gis-moll i E-dur. Bicie, jakie używamy w zwrotce, jest to całe bicie dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. I zaczynamy. Akordzik H-dur, Fis, Gis i E. I to jest 4 razy na zwroteczce. A motyw refrenowy gramy na połóweczce bicia. I też zaczynamy od akordu H i mamy H, Fis, E, Fis, H, Fis, E, Fis. Siedzę w pustej knajpie, wszyscy już odeszli w ciemną noc. Kelner zbiera szklanki, zaraz mnie wypędzą znowu stąd. Pora się wynosić, ale nie ma wcale dokąd iść. Kiedy tutaj szedłem, zatrzasnąłem mocno twoje drzwi. Goryczy czas, już widać dno, goryczy czas i zbite szkło. I drogie dzieciaczki, to by było na tyle. Tam sobie powtarzacie, to już sobie ogarniecie, jest tylko na tych akordzikach, co wam pokazałem. I co, i miłego dnia wam życzę. Na razie, trzymajcie się, pa!